To są już ostatnie konkursy z tej perspektywy finansowej, z programów finansowanych przez, ze środków Unii Europejskiej na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. To są dwa programy w ramach programu Innowacyjna Gospodarka wspierające e-biznes, e-usługi, działanie tak zwane osiem jeden na nowe przedsięwzięcia, nowe innowacyjne przedsięwzięcia z zakresu właśnie e-usług i tak zwane działanie osiem dwa, to jest, to są programy, projekty, które finansujemy, które polegają na elektronizacji procesów biznesowych pomiędzy przedsiębiorcami. To są działania, które wiele, kilka lat temu, kiedy były realizowane programy, zostało zidentyfikowane, określone, że Polska w tej branży jest, jest no, gdzieś tam odstaje od innych krajów, choćby europejskich, i że to jest ten obszar, który należy, warto wesprzeć środkami publicznymi, tak aby, aby te, te, te działania, te obszary zostały wzmocnione, aby więcej biznesów w tych obszarach powstawało. To jest też związane z tym, że ten program miał jeszcze takie cele, aby wzmocnić, mówimy o działaniu osiem jeden, aby wzmocnić, aby finansować projekty realizowane przez młodych ludzi, którzy rozpoczynają biznes i chcieliby właśnie w obszarze e-biznesu, a tutaj mamy bardzo dużo, bardzo duży do wykorzystania potencjał młodych, zdolnych informatyków, ludzi, którzy, którzy w, w tym obszarze chcieliby działać. Zresztą mamy już zrealizowanych ponad dwa tysiące projektów, z których wiele jest już takim sukcesem rynkowym i nie tylko w Polsce, ale również za granicą. Więc ten program był takim zaczątkiem, zaczynem do tego, aby ten obszar cały biznesu, nowych technologii w Polsce się lepiej rozwijał. Myślę, że tutaj dość dobrze to zadanie zostało zrealizowane.